Rozmawiałem dzisiaj z Jasiem Winiarskim, uczniem naszej szkoły, i to, co zrobił i jaką to popularność uzyskuje, jest to niesamowita rzecz. Jemu jako chyba najlepszemu sportowcowi naszej szkoły, myślę, że najbardziej się należy uznanie wszystkich ludzi biorących w tej akcji.
Tutaj Vive, SV Hamburg, Atletico Madryt, Barcelona. To jest statuetka z piątej klasy, z turnieju mikołajkowego, Król Strzelców.
To są wszystkie nasze medale, które osiągnęliśmy przez 4 lata. No, mama się denerwuje, no i najczęściej nas ochrzania, ale jak idzie się kąpać, tam znów gramy.
Moją największą dumą jest to, że mogę reprezentować Vive Targi Kielce w roczniku 2001.
Cześć, jestem bratem Jasia. Gram w Koronie, on gra w Vive i chciałbym bardzo spełnić moje i jego marzenia.
Sądziłem, że jak się do 1000 uda dojść, to będzie super. Natomiast jak się okazało, przy pomocy znajomych, ale również też nieznajomych udało się. Prawdopodobnie się uda, bo chyba jeszcze nie mamy 10 tysięcy. Natomiast wygląda na to wszystko, że za chwilę będzie te 10 tysięcy przekroczone.
Dzwoniliśmy do wszystkich, żeby dali mu lajki i żeby udostępnili.
Pomyślałem, jak to byłoby fajnie zagrać z tymi, których oglądam normalnie w telewizji, na których się wzoruję. No i bardzo chciałem zobaczyć, jak to jest z nimi zagrać. Na początku myślałem, że to jest kosmiczna suma, że się nie uda. Ale z pomocą przyjaciół, rodziców już jest duża sumka, więc może dojdzie do skutku.
Jest zawodnikiem niezwykle utalentowanym, o niezwykłych zdolnościach motorycznych. Jawi się naprawdę jako wzorowy uczeń, osiągający naprawdę niezłe wyniki edukacyjne. Objawia się również niezwykłą inteligencją boiskową, jak to się mówi. Jest naprawdę sportowcem, który myślę, że będzie o nim głośno.
Co? Okej, słuchaj. Kiełek mówi, że dzwonił do niego Artur Siódmiak. Kojarzysz Artura Siódmiaka? Artur w niedzielę ma mecz gwiazd w Gdańsku. Artur mówił, i zaraz ci to prześlę, że ma dla ciebie wyzwanie. Następne wyzwanie. Jeśli zbierzesz 30 tysięcy lajków, to jedziesz w niedzielę na mecz gwiazd do Gdańska, do Ergo Areny, 10 tysięcy ludzi i grasz razem z Arturem.
Podejmuję wyzwanie.
Dawaj, piona z kiełkami, z chłopakami.